Siedem załóg, siedem etapów. Szykuje się wielka wyprawa na Svalbard.
Każda ekipa żeglować będzie przez dwa tygodnie, natomiast całość przedsięwzięcia trwać będzie praktycznie ponad czy około dziewięciu miesięcy.
Sprawdzamy siebie w zimnych wodach, w lodach i chcemy opłynąć właściwie ten Spitsbergen.
Jest to jedna z wysp archipelagu Svalbard, położona na, za kołem podbiegunowym. Jest to praktycznie ostatnia wyspa, stały ląd przed biegunem północnym.
Płyniemy z Tromsø do, na Wyspę Niedźwiedzią, to jest bardzo ciekawe miejsce. Tam jest stacja meteorologiczna i też była właśnie pierwsza wyspa, którą gdzieś Barents płynął na Spitsbergen, to przepływał tamtędy. No i potem takie fiordy Hornsund i Bellsund. Hornsund jest ciekawy dla Polski, bo tam jest baza.
Dominik w okresie letnim pracuje na stacji polarnej na Spitsbergenie.
Najładniejszy okres to jest to, kiedy się wszystko budzi do życia jednak tam. Kiedy tundra wychodzi spod śniegu, kiedy te kwiaty zakwitają, pasą się tam renifery. No jest, jest, jest bardzo, bardzo malowniczo. To wszystko jak jest, jak jest piękne słońce, które nie zachodzi latem.
Nigdy nie pływałam w takim zimnym, północnym lodowym akwenie i, i będzie szansa poznania czegoś zupełnie nowego, bo do tej pory to maksymalnie Morze Północne, najdalej na, na północ, fiordy norweskie i, i tak daleko jeszcze nie zapłynęłam.
Miejmy nadzieję, że będą białe niedźwiedzie. O, to będzie super. Jakby były białe niedźwiedzie, byłoby git.
Ich jest więcej niż ludzi, dwa tysiące ludzi i niedźwiedzi jest dwa razy więcej. I też ta droga, właściwie tam, gdzie płynie ta żaglówka, to są miejsca, które niedźwiedzie jakby z nich korzystają w czasie polowania.
A nuż się zdarzy jakiś wieloryb.
No jest to coś innego, są to tereny dzikie, a wiadomo, że człowieka zawsze dzikie tereny ciągną.
Aha, zapomniałem wspomnieć o tym, że ludzie morza spotkali się w schronisku na Wierchomli, czyli o ironię losu osiemset osiemdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Ambitny plan wymaga ambitnych przygotowań.
Chcemy zintegrować załogę.
Dlatego, że...
Ekstrem, tam jest typowy ekstrem. No. Niestety, ale tak jest.
Cała atmosfera, wszystko jest inne, tak? Łącznie z tym cały dzień, nie ma nocy, jest tylko dzień, prawda? I woda, lód, nie ma ludzi. <laughs> Nie ma. Człowiek jest zdany zupełnie na siebie i na tych, z którymi jest. I to też jest fajne.
Co ich wszystkich pcha za koło podbiegunowe?
Przede wszystkim ciekawość. Ja lubię oglądać nowe miejsca.
Sprawdzenia się. Nie wiem, myślę, że tak samo tego samego, czego mężczyźni.
Ludzie jeżdżą do Hurgady i w różne takie Chorwacje, nie? A tam jeździ mniej ludzi.
Ja jestem górnikiem i wszędzie, gdzie jest dużo przestrzeni, jest wiatr, jest woda, to jest, no to jest to, o czym śnię. No.
Jak cały czas sobie obiecuję, że powinienem coś popływać w ciepłym, to cały czas jednak coraz bardziej na północ mnie wywiewa.
Cała wyprawa składa się z trzech etapów. Dopłynięcia na północ Norwegii, to zajmie nam większą część wiosny, żeglugę po Svalbardzie, a później zimową żeglugę po norweskiej części północnej, i która daje możliwość zobaczenia zorzy polarnej.
Fajne spędzanie czasu jest na łódce i jak nie jest za gorąco.